Zmęczenie. Zapomnisz o tej chwili, gdy do domu wrócisz i przymkniesz okiennicę w sosnowym pokoju. Zmęczony jakbyś orał, na łóżko się rzucisz i będziesz w cieniu drzemał po blasku i znoju. Przez serce w okiennicy wpadnie promyk wąski. Na ciemnej fotografii rozszczepi się w tęczę. Spostrzeżesz przytrzaśnięte przez okno gałązki. Włochaty bąk natrętnie do snu ci zabrzęczy. I oddasz się ciężkiemu uśpieniu w niewolę pod tumanem dzieciństwa, co w oczy napłynie, a tam łubinem wonnym szaleć będzie pole i niebo obłokami pluskać się w głębinie.